Serwus, to będzie troszeczkę bardzo gorący, bardzo serdecznie, jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Among Us. Słuchajcie, witam was bardzo serdecznie, najserdeczniej w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na sam start, jeżeli chcecie więcej odcinków jak ten i zapraszam na Instagrama, jeżeli chcecie razem ze mną sobie pograć w następnym odcinku i jakby nagrać ze mną następny odcinek. Wiecie, o co chodzi. Czy tutaj ktoś w ogóle strzela asteroidkami? Niebieski, okej. Niebieski jest, znaczy granatowy, w zasadzie jest czysty. Dobrze wiedzieć, słuchajcie, naprawdę bardzo dobrze wiedzieć. My sobie tutaj porobimy taski jakieś, okej, jakieś stateczki, dobra, dobra. Wiemy przynajmniej, że ten, że niebieski jest czysty. Okej, tam był zielony, cyjan i... Okej, dobra, wszyscy żyją. Jakby tu jest strasznie dużo osób po tej prawej stronie. Okej, zielony i pomarańczowy tam i był. Oj, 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 byczek biały <laughs> admin. Okej, tak napiszemy. Biały. Biały w adminie. Adminie. Okej. Ja nie mogę, ale przerąbane, słuchajcie, przerąbane, lime czysty. Gra na waszej youtuberce. Obiecuję, że to biały. Dobra, słuchajcie. Po co nie doświadczałem? No co za oszust jeden, co za jeden oszust po prostu mały. Dobra, głosuję na białego. Oj, byczek i zgłosił. No jasne, jasne, co za jeden. Dobra, słuchajcie, zobaczymy. No nie! No way, to jest najgorsze, co może być! Nie! O nie, nie, ja się na to nie wyrażam zgody. Ja nie wyrażam na takie postępowanie zgody. Nie wyrażam absolutnie, musimy to coś z tym zrobić. Nie, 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 ja tutaj zrobię... O, medbay, mam, nie, no nie mam skana, nie mam nic, co bym mogła pokazać, że robię. Ja nie mogę, najgorzej. Najgorzej. Dobra, wiecie co, ja mam pomysł. Szybko, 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 szybko. Dobra, ogarniemy to. Dobra, i tak, ja to... O nie, byczek tam był, szybko, szybko, emergency meeting, powiedzcie. Powiedzcie. Dobra, robimy to. Robię emergency meeting. Biały. No, biały. Nie zmarnowałabym mojego emergency meetingu na niego. Czemu emergency na siebie? <laughs> O tak, zaufajcie, zaufajcie mi. Please. Dobra, różowy na serio, jak nie biały, to milki. Dobra, słuchajcie, jeszcze raz musimy. A najbezpieczniejsze będzie to, <laughs> jak to nie będzie biały, to będę miała totalnie przerąbane. Totalnie jakby tak... No dobra, proszę. Proszę, ja śmieci mam. Nie masz śmieci, dobra. Tak, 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 dobra, dostał głosy, więc teraz słuchajcie, się okaże. Uwaga, uwaga, <laughs> naprawdę, proszę. Uff, dobra, ale naprawdę miałam stres, że on nie był impostorem jednak, ale udało się, udało się, widzicie to, w ogóle tu jest jakieś ciało, nie wiem, o co chodzi. Ale okej, jakby uff, totalnie uff, słuchajcie, że to się udało, jakby cieszę się i dobrze, słuchajcie, i dobrze, i dobrze. Ja zawsze jestem uparta, wszyscy mi mówią, wszyscy moi znajomi, że jestem strasznie upartą osobą.
I nie było tutaj innej opcji po prostu. Jak ja coś wymyślę, jak ja coś powiem, to tak, słuchajcie, zawsze jest. Bo jestem bardzo uparta, bo jestem bykiem. Dobra, wybieramy sobie... Czemu to było takie... Nie wiem, strasznie mylące są niektóre te zadania, mam wrażenie. Wiem, że mamy nawigację. Kurde, znowu się... Nie wiem, nad tym przez to ciało, jakby się trochę zmyliłam. Okej, pomarańczowy wychodzi z elektryka, ale tutaj wszyscy żyją. Dobra. Mamy jeszcze dwa zadania. No spoko, po prawej stronie, no to słuchajcie, szybko tam sobie przejdziemy, także spoczko. Okej, tutaj pomarańczowy się wszędzie kręci mi, to jest troszeczkę śmierdzi mi tu. Czarny powiedzmy, że jest ten, że nie jest, bo tam robi jakiegoś taska. Okej, widzę, że tam jest task, znaczy task. Ja chcę po prostu tylko szybciutko zrobić ten. Dobra. Szybki task przed zgłoszeniem ciała. Okej, Navi. A nie mówiłam. No, a nie mówiłam, dobra. Navi. Piszemy, że Navi. Okej, i co? I kto tutaj może być? Czarny nie, pomarańczowy też cały czas był, więc to będzie albo zielony, albo czerwony. Albo zielony, albo zielony, w sensie lime napiszę, może lime, albo czerwony. Bo resztę, okej, tutaj piszę, że czerwony jest podejrzany. Według mnie, no kurde, no ja go ani razu nie minęłam. Zielonego w sumie nie pamiętam do końca. Także ciężko, no nie wiem, zastanawiam się, czy na tego czerwonego nie głosować, czy nie, ale dobra, zagłosuję S, w ogóle go kojarzę. Daj mi, czy jest też na reaktor czerwony, czy nie. Dobra, słuchajcie, głosuję na czerwonego. On chyba wypadnie teraz i zobaczymy, czy uda się nam, czy nie. Chwila prawdy, uwaga, uwaga. Okej, udało się, słuchajcie, i tym akcentem wygraliśmy rundkę, także bardzo fajnie. Cieszę się bardzo, zwłaszcza, że udało mi się ten byczka wyrzucić. To było ciężkie zadanie, bo dużo osób mi nie ufało, ale się udało. Dobra, słuchajcie, możecie mi ufać, naprawdę jestem osobą, której można ufać. Chyba że jestem impostorem, to wtedy mi nie ufajcie. Dobra, jesteśmy teraz impostorami. Okej, z bułką. No nie, ja się teraz stresuję strasznie. Jak ja się stresuję, jak ja nie lubię, słuchajcie, być impostorem. Wiecie, że ja nie lubię. Czekajcie, bo tutaj fioletowy, to... Nie, myślałam, że ktoś będzie miał asteroidy, żebyśmy mogli, wiecie, kogoś tam potwierdzić sobie, no nie? Okej, co to ma być, malinowiec? Oki, są problemy, są tutaj problemy. Tu jest byczek, ale ja tej byczka nie będę oczywiście ten zabijać, ponieważ to by było zbyt brutalne. Pojedziemy, co jest? Herbatka, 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 czy to jest dobry pomysł? Troszeczkę się stresuję, dobra, że dobrze, że tego nie zrobiliśmy, bo to byłoby zbyt mocne. Kurde, no trzeba kogoś zabijać tutaj. Uuu, tu jest za dużo ludzi, tutaj chciałam coś popróbować. A teraz w sumie możemy to zrobić, ale to będzie bez sensu, tutaj byczek wyszedł ten stąd. Nie rób tego. Fuck! Co jest grane? To było za mocno. Dobra, fiolet, piszemy, że w kupie w L. W L, dobra, tak napiszemy. Chyba fiolet. Ale to poczekamy, aż coś napisze ten fioletowy. Dobra, to było mocne, ale to jest do wyratowania, słuchajcie, to jest totalnie do wyratowania.
W kupie w L, dobra, dobrze, to ty tam byłaś. Chyba fiolet, tak napiszemy. Przed chwilą. Bo fiolet... Fiolet... Wydaje mi się, że to Milki, bo ona dziwnie się na początku... Nie! Nie! Biały chyba czysty. Kurde, nie, no to jestem podejrzana! Najgorzej, jeszcze mam jednego głosa, kurde, to jest takie ciężkie. Ale jakby fioletowy mógł coś napisać, ale nie pisał nic, nawet się nie obronił jako tako, więc to jest troszeczkę dziwne. Ale dobra, byczek i malinowiec podejrzane, także ich trzeba już zabić, ich możemy już zabić, bo to jest zbyt podejrzane, to jest zbyt podejrzane, więc tak, pójdziemy sobie zrobić może kartę, no nie wiecie co, no, trzeba sobie poudawać, że coś robimy. Dobra. Czy tutaj jest ten? Chyba jest światło. No możemy teraz coś, kurde, tutaj pozabijać, ale nie wiem za bardzo kogo i jak. No ja nie mogę już się kogoś zabić, ale kurde, stresuje mnie to. Jakby ja nie umiem grać w to. Jak jest malinowiec byczek, to jestem po prostu na przegranej pozycji, bo ja nie wiem, ja się inaczej chodzę, to już oni, no dobra, Milki podejrzana, bo dziwnie chodzi. To jest naprawdę najgorsze. Okej, tutaj fiolet, jest herbatka w tym. Ja mam pomysł, ja mam pomysł. O, tu jest Oliwia. Dobrze, że tego nie zrobiłam, bo to byśmy mieli przerąbane totalnie. Okej, nie wiem co robić. No nie wiem co robić, słuchajcie, nie mam pojęcia co robić. O, no to jest przerąbane. Dobra, wiecie co, mam pomysł. Mam pomysł. Mam plan. No teraz tego nie zrobimy. Okej, kurde, chciałam z wenta wyskoczyć i zabić teraz, ale się nie udało. Ale okej, Malinowiec zgłosił ciało, pomarańczowy pisze. Pomarańczowy jest moim tym. Lime cafe. Self, okej, pomarańczowy czysty. Yo! Yo! Byczek napisał, że pomarańczowy czysty, jak dobrze! Pomarańcz i róż czyści 100%. Dobrze, byczek, <laughs> dobrze! Dobra, ja głosuję na malinowca. Ja tutaj zagłosuję na niego, żeby było tak, wiecie. Lime śmieci mam. Okej, pomarańcz i milki są impo. No malinowiec, weź przestań! Kurde, no zobacz, malinowiec, słuchajcie, w następnej rundzie leci po prostu. A, dobra, już nie potrzeba było. Okej, pięknie, już mamy, słuchajcie, problem z głowy. Ale trzeba teraz kogoś zajść, nie wiem kogo. Byczek tutaj pisze, że pomarańcz i róż czyści, ale ja wydaje mi się, że to jest ten, wydaje mi się, że to jest sarkazm swego rodzaju. No dobra, byczek, sorry, ale no, trzeba cię tutaj wyeliminować zaraz. I zaraz to zrobimy oczywiście. Dobra, Cyjan, co ty czynisz? Dobra, czekajcie. Jest coś tutaj, widzę, że o 2. Dobra, tu jest herbatka. 2, 1. Za dużo osób, dobra. No dawaj bułka. No bułka. I wygraliśmy, słuchajcie, tym akcentem, więc serdecznie wam dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Myślę, że to był całkiem fajny odcinek. Oczywiście łapkujcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej. My się widzimy później, czyli jutro 15:30 oraz jeszcze dzisiaj o 18:30 na moim głównym kanale, także zapraszam. Do zobaczenia, trzymajcie się i miłego dzionka. Widzimy się jak zawsze później. Pa, pa.